Gdzieś w tamtą stronę.
A, dobra.
Świateczki.
Komórka?
Marta, tu niech siądzie, gdzie
Ale tam.
Już dzwonisz i dzwonisz. Trzy razy się podnosiła z fotela.
Proszę?
Trzy razy już się tam z fotela podnosiła.
Nie, jeszcze nie.
Żeby ksiądz nie dał znaku.
Dzień dobry. Otwieram czternastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Wądroże Wielkie. Witam wszystkich radnych oraz panią wójt Elżbietę Jedlecką, pana skarbnika Dariusza Subocza, pana sekretarza Tomasza Głowackiego, panią Kamilę Bieryło i panią Martę Dąbrowską.
Dzień dobry.
Przystępujemy do ustalenia kworum. Proszę państwa radnych o potwierdzenie obecności na tablecie.
Dobra.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy trzynastu radnych, co stanowi kworum, przy którym możemy obradować i podejmować uchwały Rady Gminy. Sesja zwołana została na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym na wniosek wójta gminy.
Wiem, że pani wójt chciała złożyć do porządku obrad.
Tak, ja chciałabym, panie Przewodniczący, Szanowna Rado, złożyć wniosek o zmianę porządku obrad, o zdjęcie z porządku uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na dwadzieścia pięć czterdzieści, a wprowadzenie em, trzech y, projektów uchwał: uchwałę zmieniającą w sprawie ustalenia opłaty targowej, uchwałę w sprawie ustalenia regulaminu korzystania z fontanny w Wądrożu Wielkim i uchwałę zmieniającą y, w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Wądroże Wielkie. W związku z tym, że jest też okres letni, wakacyjny, spotykamy się dzisiaj głównie w sprawie odwołania i powołania nowego skarbnika, natomiast też, żeby Państwa co chwilę też nie wzywać na sesję, konieczne jest podjęcie tych trzech uchwał.
Dziękuję bardzo. Zatem proszę Państwa o, będziemy przegłosowywać wniosek pani wójt. Wprowadzenie, będziemy głosować nad wnioskiem o zdjęcie, o wprowadzenie do porządku obrad projektów uchwał oraz zdjęcie z porządku obrad projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwadzieścia trzy czterdzieści. Proszę bardzo, głosujemy nad wnioskiem pani wójt. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że radni jednogłośnie przychylili się do wniosku pani wójt. Za chwilę będę prosił Państwa o odświeżenie tabletów. Będziemy głosowali porządek z obrad po zmianach. Za chwileczkę. Bardzo proszę o odświeżenie tabletów. Mhm. Skoro Państwo odświeżyli, to będziemy teraz głosować nad porządkiem obrad po zmianach.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy jednogłośnie przyjęła porządek obrad po zmianach. Odczytam porządek obrad. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwał w sprawie odwołania skarbnika gminy Wądroże Wielkie. Powoła- następna powołanie skarbnika gminy Wądroże Wielkie. Kolejna zmiany w budżecie gminy Wądroże Wielkie. Czwarta, ustalenie regulaminu korzystania z fontanny w Wądrożu Wielkim. Piąta, zmieniająca uchwałę numer trzynaście łamane przez osiemdziesiąt łamane przez dziewiętnaście Rady Gminy Wądroże Wielkie z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie regulaminu utrzymania czystości porządku na terenie gminy Wądroże Wielkie. I szósta, zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej, w sprawie ustalenia opłaty targowej. Punkt czwarty, zakończenie obrad. Przechodzimy teraz do punktu trzeciego, czyli podjęcie uchwał. Jako pierwszą będziemy procedować uchwałę w sprawie odwołania skarbnika gminy Wądroże Wielkie. Bardzo proszę Panią Wójt o zabranie głosu.
Uchwała tak naprawdę ma charakter porządkowy w związku z tym, że pan skarbnik Dariusz Subocz złożył rezygnację z pełnienia funkcji skarbnika. Jest już w okresie, był w okresie wypowiedzenia. No, naturalną siłą rzeczy trzeba go odwołać. W procedurze, w przepisach jest, że to właśnie na wniosek wójta Rada podejmuje e, taką uchwałę. Wniosek też nie, nie wymaga uzasadnienia. Wydaje mi się, że sama rezygnacja jest już powodem do podjęcia tej uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo mają jakieś pytania co do tej uchwały? Nie ma. Zatem będę prosił Państwa o przegłosowanie tego projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie odwołania skarbnika gminy Wądroże Wielkie. I jako kolejną mamy uchwałę w sprawie powołania skarbnika gminy Wądroże Wielkie. Tu również proszę Panią Wójt o zabranie głosu.
Uchwała no, jest następstwem tej poprzedniej, odwołującej skarbnika. Nie może być próżni w życiu. Zaproponowałam Państwu jako skarbnika panią Kamilę Bieryło z wielką radością. Tak naprawdę w mojej ocenie nie było lepszego kandydata na tą kandydaturę. Panią Kamilę wszyscy Państwo też znacie, ale ja mam przyjemność współpracować od dwa tysiące czternastego roku. To osoba bardzo kompetentna, profesjonalna, z bogatym doświadczeniem. Do tego jeszcze można powiedzieć, że tytan pracy.
Z reguły ostatnia wychodziła z urzędu, mimo tego, że pracę również kończyła o piętnastej, tak jak wszyscy. Myślę, że też wiele, wiele się nauczyła w ostatnich latach. To bogate doświadczenie pozwala na to, że z odpowiedzialnością rekomenduję panią Kamilę do powołania, do, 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 do pełnienia tej funkcji.
Dziękuję bardzo. Czy chcieliby Państwo o coś dopytać, zapytać? Nie widzę. W związku z tym proszę Państwa radnych o przegłosowanie tego projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie powołania skarbnika gminy Wądroże Wielkie. Ogłaszam pięć minut przerwy.
Ja
Panie Przewodniczący, czy mogę już tak poza?
Jest głos. Bardzo proszę, jest przerwa.
Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować za te pięć lat naprawdę bardzo fajnej pracy z tymi, którzy, którzy są tu od początku, z tymi, którzy doszli w tej chwili. Życie nie znosi próżni, tak się po prostu czasami dzieje. Także dziękuję serdecznie Państwu radnym za współpracę. Pani Wójt, dziękuję przede wszystkim Pani za te pięć lat
Myślicie?
yy, wspaniałej pracy.
No i tak, ja może wejdzie.
Bez względu na to, że podjąłem taką decyzję, ale dziękuję jeszcze raz. Państwu również. Życzę powodzenia. Kamila, jeśli, jeśli mogę, do Kamili jeszcze.
To, to jak już dziękujemy, to za chwilę będziemy gratulować Kamili. Ja też dziękuję Ci za te pięć lat pracy, za zaangażowanie i dobrą współpracę. Życzę Ci sukcesów i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Kamil, to jest nasze. Tu masz podziękowanie od
Dobrze.
Od całej załogi.
załogi.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Ja Tobie życzę, dziecko kochane, to jak nie Ty.
Dziękuję.
To jak nie Ty. Wiesz wszystko.
Drogi Darku, dziękujemy, było nam bardzo miło. Będzie mi brakowało tych naszych rozmów.
To mnie również. Ale ja nie uciekam.
Ja wiem, no ale, ale byłeś pod ręką, a tak będzie trzeba się spotkać.
Ja jestem na miejscu.
Bardzo dziękuję w imieniu własnym, radnych i całej gminy naszej.
Ja również.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie. Ja dziękuję ślicznie.
Dziękujemy jeszcze raz.
Jeszcze raz ja dziękuję. Ja dziękuję.
Gadała trochę.
A teraz to może ja.
No to teraz proszę.
Pani wójt, bardzo proszę.
Proszę, proszę.
Gratulujemy. Pani skarbnik. Myślimy, wydaje mi się, prawie jestem pewien, że będzie Pani tak samo spełniała swoje obowiązki jak dotychczasowy skarbnik. Życzymy sobie tego. Gratulujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Dobry ten pan. Dobra, chodź.
No i dobrze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ja?
Dziękuję bardzo.
No i
Ja, jeśli też mogę jeszcze dwa słowa.
Bardzo prosimy.
Dziękuję. Szanowna Pani Wójt, Szanowna Rado, chciałabym serdecznie podziękować za, za, to, za wybór mnie na to stanowisko. Jest to dla mnie zaszczyt, ale też i ogromna odpowiedzialność. Przyjmuję to z ogromnym zaangażowaniem. Myślę, że te osiemnaście lat, które tak naprawdę od początku mojej kariery zawodowej w referacie finansów, przyczynią się do tego, że będę to stanowisko, że tak powiem, spełniać z należytą starannością. Także jeszcze raz dziękuję i dziękuję.
Powodzenia Państwu życzę. Pani Wójt. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy, powodzenia również.
Kłaniam się.
Do widzenia.
Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Do widzenia.
Przechodzimy do prozy naszej pracy. Jako kolejną uchwałę będziemy procedować uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy Wądroże Wielkie. Proszę Panią Wójt o krótkie omówienie projektu.
Oddam tą przyjemność nowej pani skarbnik, panie przewodniczący.
Prosimy Panią Skarbnik.
Uchwała w sprawie zmian w budżecie w związku z uzyskaniem dofinansowania na zadanie inwestycyjne przebudowa drogi dojazdowej do gruntów rolnych działka sto trzydzieści osiem trzydzieści jeden trzydzieści dwa Obręb Skała. Zwiększa się dochody i wydatki w kwocie sto dwa tysiące. Cała wartość zadania to dwieście tysięcy. Wkład własny w kwocie dziewięćdziesiąt osiem tysięcy uzupełniamy poprzez przeniesienie środków z zadania modernizacja budynku urzędu wraz z przebudową sali U S C. Zwiększa się również dochody i wydatki o kwotę dwanaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt jeden złotych dwadzieścia osiem groszy w związku z otrzymaniem środków z tytułu opłaty za zezwolenie na sprzedaż napojów alkoholowych w obrocie hurtowym, czyli zwiększa się dochody i wydatki. Dochody i wydatki zwiększa się również o kwotę sześćdziesiąt pięć tysięcy we właściwych rozdziałach i paragrafach klasyfikacji budżetowej w związku z weryfikacją planu dochodów i wyższymi niż planowano wpływami. Uaktualnia się w niniejszej uchwale załącznik numer dwa, czyli plan wydatków inwestycyjnych właśnie w związku z wprowadzeniem tego nowego zadania, czyli przebudowa drogi w Skale i załącznik z tytułu otrzymania opłaty za zezwolenie na sprzedaż napojów alkoholowych. Pozostałe zmiany to mają charakter porządkowy, dotyczą jednostek organizacyjnych gminy na podstawie ich wniosków. I to jest wszystko.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo radni chcieliby o coś dopytać w sprawie tego projektu uchwały? Bardzo proszę. Nie widzę. Wszystko jasne. Proszę Państwa radnych o przegłosowanie tego projektu uchwały.
Aktualizowałość.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy Wądroże Wielkie. Kolejna uchwała jest to uchwała w sprawie ustalenia regulaminu korzystania z fontanny w Wądrożu Wielkim. Proszę Panią Wójt o krótkie omówienie nam tego projektu.
No, Państwo wiecie, że od jakiegoś czasu mamy fontannę. W ostatnim czasie y, nasiliło się korzystanie takie niewłaściwe. No, było gorąco, młodzież, dzieci się kąpały, pluskały w tej fontannie. Y, musimy dla porządku wprowadzić taki regulamin, aby w razie W też y, mieszkańcy korzystający wiedzieli, jak właściwie z tej fontanny korzystać. Woda jest niezdatna do picia, więc mogą być też takie przypadki. Musimy to uregulować prawnie, powiesić taki regulamin po podjęciu przez Państwa tej uchwały, żeby wszyscy mieli świadomość, z czym się wiąże niewłaściwe korzystanie z tego miejsca.
Dziękuję bardzo. Czy chcieliby Państwo coś dopytać w sprawie tego regulaminu, tego projektu uchwały? Wszystko jasne. Bardzo proszę Państwa o przegłosowanie. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie ustalenia regulaminu korzystania z fontanny w Wądrożu Wielkim. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Jest to uchwała zmieniająca uchwałę numer trzynaście łamane przez osiemdziesiąt łamane przez dziewiętnaście Rady Gminy Wądroże Wielkie z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Wądroże Wielkie. Bardzo proszę Panią Wójt o krótkie omówienie.
To też uchwała porządkująca y, tą poprzednią. Tutaj zmienia się ten paragraf drugi, nadaje się y, inny charakter opłaty, czyli y, zmienia się kwotę na dwadzieścia złotych.
Ale nie, nie, nie.
Nie, to
Aha. Teraz jest w porządku, tak? Ta uchwała tak naprawdę też po przeanalizowaniu tonażu i rachunków, jakie otrzymujemy z P S O K-u w Jaworze, zauważyliśmy w ostatnich właściwie latach, zrobiliśmy taką analizę, znaczny wzrost oddawania i zużytych opon, i gruzu do, do P S O K-u. No to się wiąże też z wyższymi rachunkami za tonaż, który do P S O K-u z terenu naszej gminy wpływał. W związku z tym też w ślad za innymi samorządami wpro-, chcemy wprowadzić limit na gospodarstwo i tutaj proponujemy ten limit w wysokości pięćset kilogramów, tak jak Państwo widzicie, jeżeli chodzi o, o gruz i o te odpady wielkogabarytowe. Natomiast również cztery sztuki limit opon na, na gospodarstwo domowe. Zrobiliśmy rozeznanie w gminach ościennych. W bardzo podobny sposób uregulowana jest ta kwestia.
Dochodziło, no powiem, jak ja to sobie przeanalizowałam, do takich, że, że jedne, jedna osoba, jedna rodzina y, mogła zburzyć stodołę, dom i, i wywieźć na koszt gminy y, to wszystko do, do P S Z O K. Sukcesywnie w ciągu roku, tak? No nie możemy dopuszczać do takich sytuacji, bo y, rodziło to również zagrożenie, że ktoś profesjonalnie mógł y, przeprowadzać prace rozbiórkowe i na koszt gminy właśnie z racji tego, że był mieszkańcem, to wywozić.
Dziękuję.
Dlatego y, uzasadnione w mojej ocenie jest podjęcie y, takiej uchwały i wprowadzenie limitów na gospodarstwo domowe.
Dziękuję bardzo. Czy chcieliby Państwo coś dopytać w sprawie tej uchwały? Bardzo proszę. Proszę Pani Radna.
Ale ja bym chciała, bo już zapomniałam, a dotychczas to ile było? W ogóle nie mieliśmy.
Nie było limitu.
Aha, woziliśmy ile chcieliśmy.
Tak.
No to właśnie.
A jak, w jaki sposób będzie to sprawdzane, że to jest na jedno, na gospodarstwo domowe?
No to już jest w, w, w porozumieniu z, z P S O K-iem, tak?
No. Zarządzającym
Zarządzającym, że dostaną informację, uchwała tak samo będzie ich obowiązywać. Jeżeli Państwo podejmujecie uchwałę, no to oni będą musieli to weryfikować, tak? Prowadzą rejestr, który nam dostarczają właśnie poprzez analizę tego rejestru. Ja stwierdziłam, że to jest niedopuszczalne, że tego limitu nie mamy.
Bardzo proszę, radny Olejnik.
Na temat opon bym chciał zabrać głos, bo <clears throat> tak się zastanawiam, czy te cztery opony to nie będzie za mało, bo ludzie mają po trzy cztery samochody teraz w domach. Żeby to nie spowodowało tego, że będziemy mieli zaraz opony po rowach. Może, może to jest troszeczkę za mało te cztery opony, może zwiększyć to do ośmiu czy do dwunastu. Bo no większość teraz jednak ludzi nie ma jednego samochodu, tylko mają więcej. A
Ale jak kupujemy opony, to możemy w rozliczeniu, tak samo jak każdy inny sprzęt, oddać do, do sprzedającego.
w zasadzie powinniśmy.
Proszę?
znaczy, ja kupuję opony często i jakoś
No ale tak czy siak my za to płacimy.
A tak to musi zapłacić gmina za to.
No.
Przecież tak czy siak za to płacimy. Jako społeczność, gmina to społeczność i tak za to płacimy.
chodzi o to, czy po prostu nie będziemy mieli opon po rowach porozrzucanych. Tak mi się wydaje, że tak będzie, nie?
No i tak są, i tak opony są.
No to będzie więcej pewnie.
Ale przecież też co roku jest akcja zbierania i też
Ale cztery opony można będzie oddać.
No ale w tej akcji gabarytowej to też my też
w tej właśnie też są.
Idą tony.
I tam nie ma limitu też.
zbieramy, to jest dodatkowo, to jest dodatkowo.
Ale co tam wtedy więcej niż cztery opony można będzie brać?
My o P S O K-u mówimy, to co mieszkaniec sam indywidualnie odwozi do Jawora.
To jest w Jaworze. A też takie akcje są co roku i też można, ale tam nie ma napisane ilość,
Tam nie ma
Tak.
no,
limitu.
Mhm.
ile będziesz miał, tyle wtedy zgłaszasz i tyle zabiorą.
Dokładnie.
Tylko oczywiście samochodowe.
No ja, my Państwu przedstawiliśmy propozycję. Od Państwa zależy, czy te limity pozostawicie w takiej wysokości, jak ja zaproponowałam.
No,
Możecie oczywiście zmienić, to jest Wasza decyzja.
no słucham Państwa, czy macie jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Zatem będę prosił Państwa o przegłosowanie tego projektu uchwały. Bardzo proszę.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy jednogłośnie podjęła uchwałę zmieniającą uchwałę numer trzynaście łamane przez osiemdziesiąt łamane przez dziewiętnaście Rady Gminy Wądroże Wielkie z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Wądroże Wielkie. I ostatnia uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie ustalenia opłaty targowej. Proszę Panią Wójt o zabranie głosu.
Tak jak już wcześniej zaczęłam, również porządkowa zmienia się, uchyla się właściwie cały paragraf drugi z poprzedniej uchwały i nowemu nadaje się inne brzmienie. Jeżeli chodzi o sposób naliczania opłaty i, i, i stawkę, tutaj zwiększamy do dwudziestu złotych za każdy dzień, ale również metr kwadratowy zajętej powierzchni tej handlowej. Powiem szczerze, że ta uchwała trochę też organizacja dożynek wojewódzkich w tym roku wymusiła podjęcie tej uchwały, ponieważ bardzo dużo przedsiębiorców, handlowców jest zainteresowanych wystawieniem, więc kwestia uporządkowania tego, żebyśmy mogli też formalnie takie opłaty tutaj pobierać. I jeżeli chodzi o kolejną zmianę, no to pan Mariusz Karasiński był w poprzedniej uchwale inkasentem. Z racji tego, że nie jest pracownikiem Urzędu Gminy, trzeba było też zmienić w tym miejscu tą, tą uchwałę.
Dziękuję bardzo. Czy chcieliby Państwo coś dopytać w sprawie tej uchwały? Bardzo proszę. Nie widzę. Proszę Państwa o przegłosowanie tego projektu uchwały. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Gminy jednogłośnie podjęła uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie ustalenia opłaty targowej. Stwierdzam, że porządek obrad dzisiejszej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy został wyczerpany. Zamykam obrady czternastej sesji Rady Gminy Wądroże Wielkie. Dziękuję Państwu za przybycie.
Dziękujemy.